Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, e, a w dzisiejszym odcinku postaram się podpowiedzieć, jak wybić się na Twitchu. Także zapraszam do oglądania. Dobrze, zacznijmy sobie od takich rzeczy, które są e, takie pośrednie, bym powiedział. E, to jest opis i overlay, słuchajcie. Jeżeli ktoś wejdzie na waszego streama, e, to chciałby, żeby wszystko było przejrzyste, żeby wszystko było, było w opisie. Także wejdźmy sobie tutaj na jakiegoś gościa, który ma na przykład tutaj y, pięćset dziewięćdziesiąt trzy osoby i zobaczcie, że tutaj y, oczywiście overlay w jakiś sposób tam jest zrobiony.
Pokemon.
Wejdźcie, po, po, po prostu poszukajcie sobie y, w innych streamerów tutaj, zobaczcie na przykład ten ziomek na przykład, y, czy tutaj y, coś
Ahead, objective bounties won't change that.
Ty zdałaś?
takiego na przykład i zobaczcie, tutaj wszystko jest, jest kamerka tak naprawdę, żeby y, kamerka, jakość streama oczywiście była dość wysoka, e, tutaj jakieś grupy na Facebooku i tak dalej, i tak dalej.
Nie, to wtedy za to miałam repetę. Za właśnie tego, bo ogólnie on był tak zły, że właśnie uwalił trzy czwarte roku, zwalił to oczywiście na studentów, nie? I się tak, i się
I na przykład przejdźmy sobie do opisu. Zobaczcie, tutaj jest zagłosuj na, na mnie, social media przede wszystkim, social media, Instagram, yy, fanpage na przykład na Facebooku, Discord, Twitter teraz jest bardzo, bardzo popularny, yy, właśnie grupa na Facebooku i przekierowanie do YouTube na przykład. Także to jest mega, mega ważne, ale o tym jeszcze przejdziemy, yy, będziemy o tym rozmawiać później. Oczywiście donaty, dotacje, wszystkie tutaj jest duża motywacja. Jeżeli dostaniemy jakiegoś donata, to jest większa motywacja do działania. Zapisujemy top donaty, yy, subskrypcje, tutaj zobaczcie, jakieś tutaj yy, współpracę są widać, Tiger, Steel Series, także zobaczcie, wszystko jest tutaj yy, w opisie. Także, także yy, opis i overlay przede wszystkim. Overlay wiadomo, tak troszkę mniej, ale opis, opis to jest tak naprawdę podstawa. Teraz przejdźmy do rzeczy numer dwa. I to jest, słuchajcie, grafik. To jest grafik, także musimy sobie ustawić po prostu, kiedy robimy streamy. Na przykład <clears throat> ja ze swojego doświadczenia wiem, że mniej osób na przykład ogląda mnie w tygodniu, a więcej w weekend na przykład. Yy, także, yy, także uważam, że na przykład warto robić więcej streamów w weekend i warto mieć ten stały grafik, czyli na przykład piątek, słuchajcie, dziewiętnasta, dwudziesta druga, sobota dwudziesta, dwudziesta trzecia na przykład i niedziela dwudziesta, dwudziesta trzecia. I warto mieć to po prostu zapisane i zawarte w opisie, słuchajcie, także i przypominać swoim widzom na każdym streamie, słuchajcie, jeżeli streamujemy na przykład w sobotę, a mamy stream w niedzielę, to warto wspomnieć o tym, że słuchajcie, zapraszam was na kolejnego streama, który odbędzie się jutro, czyli w niedzielę o godzinie dwudziestej i ludzie po prostu mówisz, mówisz o tym, a ludzie to zapamiętują i, i jest większe prawdopodobieństwo, że oni wbiją ci na tego streama. Teraz słuchajcie, jeżeli właśnie ktoś tutaj, to jest sposób numer trzy po prostu, jeżeli, jak, jeżeli już po prostu zdobędziecie ty, tego widza na przykład yy, i on na przykład pisze wam na czacie, że słuchajcie, ja dzisiaj byłem w szkole yy, i miałem taką i taką akcję, po prostu postarajcie się yy, zapamiętać takie rzeczy, nawiązujcie z nim mm, jakąś relację, co tam u ciebie, czy jesteś na przykład, yy, ile masz lat może, czy w jakiej jesteś klasie, jaki, jaki masz temat na matematyce, żeby po prostu rozmawiać ze swoimi widzami, żeby oni się nie nudzili na tym czacie, bo jeżeli ty wejdziesz w, z nimi w konwersację, to oni cały czas z tobą będą i możesz grać jednocześnie i jednocześnie z nimi rozmawiać. Także to jest też mega ważne. Kolejnym sposobem, sposób numer cztery, to jest nie skupiaj się na liczbie widzów. To jest mega ważne, słuchajcie. Ja y, przez tak naprawdę y, dwa tygodnie osiągnąłem dość dużą liczbę widzów i po prostu jednym z tych sposobów było nie patrzeć na, y, na, na liczbę widzów. Po prostu cały czas zachowywałem się tak samo, bo czasami jest tak, że a widzę, że spada mi oglądalność, o to od razu tam wyłączam streama, e, to mi się nie chce, to po prostu y, mam już taką podkowę na twarzy po prostu, że nie chce mi się rozmawiać. Yy, także ja tutaj mam dwa monitory, na jednym sobie na przykład streamuję, a na drugim mam odpalonego O B S-a, a jakby pod O B S-em jest ten Twitch yy, i po prostu nie widać liczby widzów i to jest też ważną, ważnym elementem. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest to, żeby poprosić znajomych, yy, czy kogoś na przykład brata, czy siostrę, żeby zainstalowali Twitcha i żeby tak chociaż nawet w tle, słuchajcie, oglądali was, bo każdy oglądający na początku jest na wagę złota. Jak dobrze wiecie, jest na wagę złota i po prostu macie na przykład jakiś inny telefon, taki starszy, to po prostu, słuchajcie, zainstalujcie Twitcha, włączcie sobie tego Twitcha na, włączcie y, siebie, oglądajcie i chociaż ten jeden, dwóch oglądających, trzech, to po prostu podbija. I później macie na przykład mm, polecanie, polecane mniejsze społeczności i na przykład tutaj jest dwanaście widzów, trzynaście widzów i na przykład jeżeli osiągniecie już taką wido-, widownię, to już na, na przykład jesteście w polecanych mniejszej społeczności. Także mega zachęcam do, do tutaj, żeby wasza rodzina, wasi przyjaciele, czy nawet jeżeli macie jakiś zapasowy telefon, zainstalujcie sobie Twitcha i żeby po prostu podbijać sobie oglądalność. To jest też mega ważne. Teraz przechodzimy do rzeczy takich bardziej właśnie, bardziej ważniejszych, że tak powiem. I tutaj jest na przykład współpracę z większymi streamerami, słuchajcie. Jest, jest grono takich streamerów, które na przykład promują mm, za, no za pieniążki po prostu, tak? Ale ja uważam, że na przykład warto, y, warto przeznaczyć jakieś tam pięćdziesiąt czy sto złotych na to, żeby ktoś mnie wypromował, bo jeżeli kogoś o, te, tego streamera ogląda y, tysiąc czy dwa tysiące osób, jeżeli oni wejdą na twojego streama, to jakiś procent na pewno zostanie. I tutaj właśnie chodzi o to, żeby za-, mm, zawrzeć konwersację z tymi nowymi widzami, żeby pytać ich i tak dalej, żeby mieć stały grafik, żeby to wszystko się zazębiało po prostu, żeby to wszystko się zazębiało. Jeżeli nowe osoby wpadają, widzą ładny opis, ładny overlay, to po prostu aż chce się oglądać, aż chce się tutaj rozmawiać z tym streamerem. Yy, później ludzie po prostu mówią o tobie i to drogą pantoflową to wszystko idzie, także to wszystko się zazębia.
I naprawdę y, warto też inwestować w takie promocje, albo nawet po prostu y, zapytać się jakiegoś y, takiego streamera mniej, może tak, no bo czasami ci, ci więksi streamerzy nie odpisują, ale po prostu napisać do jakiegoś mniej znanego, czy na przykład pogramy razem na przykład, czy pogramy razem na streamy na przykład i wiesz, wtedy on będzie o tobie mówił, że no tutaj z nowym y, streamerem, y, który dopiero wzrasta, mm, nawiązałem współpracę, gramy sobie razem i ludzie z ciekawości po prostu będą do ciebie wbijać i oczywiście przejrzą tu twój opis, twój overlay, twój grafik i jeżeli oni do ciebie wbiją, mów o tym, że streamujesz, że jutro jest stream, że pojutrze i tak dalej, i tak dalej. I teraz uważam, że jest to rzecz najważniejsza, to jest, słuchanie, tworzenie bazy widzów. Yy, mianowicie mam na myśli, że tworzymy sobie serwer Discord, tworzymy sobie fanpage'a, są różne grupy na Facebooku na przykład, yy, yy, tworzenie treści na YouTube na przykład. Właśnie teraz ja was zapraszam na mojego Twitcha, yy, Avo Games YouTube. Yy, to jest mój tutaj Avo, E, Avo Games Y T, to jest mój Twitch, także słuchajcie, ja was serdecznie również zapraszam i teraz na przykład właśnie tak, że tworzycie jakieś treści, tworzycie materiały na YouTube, na Discordzie, yy, macie różne osoby, po prostu promujecie swojego Twitcha, po prostu promujecie swojego Twitcha na różnych social mediach. Także słuchajcie, TikTok teraz wszedł, Twitter jest ba- bardzo znany, coraz więcej znany, Facebook, yy, również tutaj Snap na przykład, Instagram, yy, Discord to już chyba, yy, Discord też oczywiście, to jest przede wszystkim. I słuchajcie, i YouTube, i tworzycie treści. Na YouTube właśnie tworzycie treści, na TikToku też na przykład tworzycie jakieś treści, zapraszacie na Twitcha i dzięki temu tworzycie bazę oglądających, słuchajcie, tworzycie bazę oglądających, także to jest mega ważne, mega ważne. Yy, także zachęcam do tworzenia takich treści i wstawiania to na swoje konta. Re- reklamuj się po prostu, reklamuj się na wszystkich social mediach, gdzie, i gdzie wlezie po prostu, wszędzie gdzie się da, słuchaj, wszędzie gdzie się da. Yy, tutaj jeszcze yy, pragnę wspomnieć o tym, że na przykład jeżeli streamujesz na Twitchu, to mógłbyś jednocześnie streamować yy, na YouTubie, czyli na dwóch, po-, yy, na dwóch tutaj właśnie, na Twitchu i na YouTubie, dwóch takich, yy, na dwóch domenach jednocześnie, także to też yy, w dwóch odrębnych tak naprawdę serwerach zyskujesz jeszcze więcej widzów, więc to yy, są takie tak naprawdę yy, aplikacje, czy tutaj właśnie jakieś, yy, jakieś stronki, yy, stronki Restream, yy, na przykładowo, także ja tego też używałem, też polecam, także Restream na przykład i możecie jednocześnie yy, streamować na Twitchu i na YouTubie. Yy, I ostatnią taką podpowiedzią dla mnie, jeżeli na przykład streamujecie na YouTubie, yy, to warto sobie zrobić odrębny kanał. Yy, Odrębny kanał do streamów i do yy, wstawiania swoich materiałów, do swoich treści. Czyli na przykład yy, jeżeli tworzymy sobie konto na YouTube i na przykład mamy Avo Games, yy, to jest mój kanał do, do materiałów, do yy, tutaj do wstawiania filmików, a tworzę sobie odrębny kanał do streamów, słuchajcie. Dlaczego? Bo spadają zasięgi. Po prostu spadają zasięgi. Jeżeli ja wszystko robię na jednym koncie, to ze swojego doświadczenia wiem, że spadają zasięgi. Mega, mega spadają zasięgi, także warto sobie zrobić dwa osobne kanały. Yy, także mam nadzieję, że, mm, że Ci pomogłem. Weź te wszystkie rzeczy pod uwagę. Yy, pamiętaj, yy, że tutaj właśnie najważniejszą, jednym z najważniejszych rzeczy jest po prostu opis, yy, jest overlay, yy, jest konwersacja z widzami. Mm, tutaj jeszcze stały grafik. Yy, możesz również streamować na dwóch portalach, na tutaj Twitchu i na YouTubie. Yy, twórz bazę oglądających. To jest też, to jest kluczowe, yy, kluczowa rzecz. Twórz sobie bazę danych, reklamuj się na TikToku, na Snapie, na Instagramie, na Facebooku. Także mam nadzieję, że Ci pomogłem. Yy, Napisz, co o tym sądzisz, co o tym sądzisz w filmiku. Jeżeli możesz, udostępnij transmisję wszędzie, gdzie się da, na Facebooku, wyślij to znajomym. Zostaw tutaj łapeczkę w górę, oczywiście subskrybuj mój kanał, wejdź na mojego Twitcha Avo Games Y T, Avo Games YouTube. Także odwiedź mnie, zostaw followersa, zobacz, kiedy są, e, kiedy są streamy, oczywiście w każdy weekend około dwudziestej, e, stały grafik oczywiście, także ja Cię żegnam, na dzisiaj to tyle i trzymaj się, powodzenia na Twitchu, siemanko!